Zielony piesek. Sardynia, Włochy. Inne szczenięta mogły zzielenieć z zazdrości, gdy ujrzały sierść swego brata. Wszystko dlatego, że owczarek o imieniu Pistachio urodził się w kolorze miętowej zieleni. Jego czterej bracia byli zwyczajnie biali. Więc hodowca owiec Christian Malocci myślał początkowo, że to psia mama wytarzała szczeniaka w trawie. Żartowałem, że urodziła psa kosmitę, powiedział. Jednak dziwny kolor pieska wcale nie jest nie z tego świata. Weterynarz Travis McDermott mówi, że tuż przed narodzinami, przebywając jeszcze w łonie matki, szczenięta czasem wydalają smółkę, czyli pierwszą kupkę. To może poplamić ich sierść, a ponieważ każde szczenię rozwija się we własnym worku owodniowym, barwnik nie wpływa na kolor pozostałych płodów. Jest zupełnie nieszkodliwy i znika po upływu 2 tygodni, mówi McDermott. Przyjaciele Malocchiego przygarnęli pozostałe szczenięta, ale zielonego pieska farmer zatrzymał przy sobie. Pistachio, teraz już cały biały, pilnuje owiec na farmie. Kosmita czy nie, taki pies to skarb.
National Geographic Kids.